Ja do Niemiec przyjeżdżam trzydzieści lat, nie poznaję tego kraju. Nie poznaję tego kraju.
Nie warto, Michał, nie warto.
Polska. Ale
Ale ja uważam, że nie warto.
Czy mówi po polsku?
No, no więc, ale stawiacie taką, mm, że to jest absolutny taki...
Kieszankę, kiełbasa, dzień dobry, sześć.
No nie, no chodzi mi o to, czy, czy to jest warunek sine qua non, mówienie po polsku?
No, lis, lis, fox. No, nie, no. Cash the fox.
Stawiam kropkę w moim ostatnim rozdziale pracy w kanale sportowym. Uznałem, że to jest najlepszy moment na to, żeby zrobić sobie dłuższą przerwę.
Uwaga! Nadciąga burza w polskim świecie sportu, a epicentrum znajduje się w studiu kanału sportowego. Nasz ulubiony ekspert od wszystkiego, co się rusza na boisku, znowu dał popis swojego talentu, odpalając się jak noworoczne fajerwerki po kilku głębszych. Tym razem jego słowne pociski trafiły w cel, który wydawał się dotąd nietykalny. Czy to właśnie ta eksplozja emocji sprawiła, że inny znany dziennikarz sportowy, Smokowski, nagle postanowił ewakuować się ze wspólnego projektu? Szykuje się widowisko gorętsze niż piekielna kuchnia Gordona Ramsaya w godzinach szczytu. Także lećmy z tym tematem. Mateusz Borek znowu dał popis swojego eksperckiego kunsztu, jakby był piłkarskim Nostradamusem. Tym razem na tapetę wziął Jakuba Kiwiora, chłopaka, który w Arsenalu siedzi na ławce częściej niż Tusk na obradach. Według naszego wszechwiedzącego komentatora, Kuba ma tyle czucia w obronie, co Amadeusz Ferrari w ujawnianiu brudów na innych. Borek twierdzi również, że Kiwior traci umiejętności szybciej niż Boxdel subskrybentów na YouTubie.
No bo to jest sytuacja naprawdę poważna. pięćdziesiąt siedem meczów rozegranych przez Kubę przez cztery sezony w Brighton, zero bramek, dwie asysty, średnia czasu występu czterdzieści dziewięć minut. On już nie ma dwadzieścia lat. To już, to już jest dwadzieścia pięć lat. Dzisiaj trzeba podejmować znaczące decyzje. I, i, i tak naprawdę wydaje mi się, że każdy piłkarz grający w piłkę z polskim paszportem marzy o reprezentacji. Trener Probierz, nie ja, tylko trener Probierz wiele razy podkreślał, że w pierwszej kolejności będzie się przyglądał, jaka jest pozycja klubowa Kuby Modera. O ile jeszcze mogłem zaakceptować, że nie wiem, po urazie brakuje go w kadrze meczowej na mecz Premier League, to przypomnę tylko, że w tygodniu przed kadrą był roz-, były rozgrywki Pucharu Ligi, trener zmienił wielu zawodników i wciąż Kuby Modera nie było w kadrze meczowej. Wyobrażam sobie jednak to tak, że dobra forma w klubie, gra w klubie jest jakby wizą wbitą do paszportu, żeby grać w reprezentacji, nieodwrotnie.
Ale czekajcie, bo to dopiero początek tej tragikomedii. Borek, niczym rasowy polityk przed wyborami, zmienia zdanie szybciej niż nasz Donald Tusk w swoich obietnicach. Jeszcze kilka tygodni temu współczuł Kiwiorowi, że w Arsenalu gra tyle co nic, cytując: szalenie chłopakowi współczuję, bo chciał odejść z Arsenalu, znaleźć nowego pracodawcę, ale w tym dużym biznesie, jakim dziś jest piłka nożna klubowa, wcale nie jest do końca tak, Że piłkarz może i ma prawo decydować o wszystkim, powiedział dziennikarz Mateusz Borek dla T V P Sport. A teraz? Teraz Kuba jest dla niego gorszy niż pizza z ananasem dla Włocha. Borek stwierdził, cytuję, słusznie się baliśmy o jego występ. Kuba ma dużo odwagi w grze do przodu, dobrą technikę, natomiast u obrońcy brak czucia dystansu, przestrzeni, odpowiedniego timingu, czasu reakcji, to wszystko ucieka wraz z każdym tygodniem bez grania. No brawo, Sherlocku, odkryłeś, że brak gry wpływa na formę. Może następnym razem odkryjesz, że woda jest mokra? Ale hej, nie bądźmy tacy surowi dla Mateusza. W końcu to człowiek wielu talentów. Potrafi nie tylko krytykować piłkarzy, ale też wdawać się w epickie kłótnie z frikami. Pamiętacie, jak Borek prawie rozniósł Don Kasjo, bo ten śmiał się do niego zwrócić po nazwisku? Nie? No to wam przypomnę.
Pytał, bo wydzwaniasz do moich kolegów Prime'u, narzekasz na mnie, byś mógł
To ostatnie pytanie, Kasjo, dobra?
Ja w ogóle nie...
wziąć numer i zadzwonić.
Ja, ja w ogóle nie dzwonię do twoich kolegów.
Do Rafała również dzwoniłeś, narzekasz.
Ja tylko powiedziałem, że sobie nie życzę, bo mam pięćdziesiąt jeden lat, żebyś ty mnie publicznie obrażał, bo ja ci nic złego nie zrobiłem.
Mhm. A w czym ja cię obraziłem?
W wielu swoich wypowiedziach. I sobie po prostu tego nie życzę.
No gdzie?
No i, i tyle.
No ale gdzie cię obraziłem?
Nie jest to rozmowa na tę konferencję.
Panowie, i chciałbym, chciałbym na tym zakończyć.
No ale dobrze, no to ja jeszcze bym chciał wyjaśnić, czemu y, y, nazwisko Borek to jest złe.
Kasjo, bo to...
Po, wy, wyjaśnij mi, bo ja tego nie rozumiem.
Bo jesteś ode mnie dwadzieścia lat młodszy, ja nawet podchodząc do ciebie nie mówię do ciebie Życiński.
I na tym kończymy.
Ale bym nie miał nic do tego, bo skoro się na swoim kanale vlog, y, Adamek, y, Bandura, Borek, sam się podpisujesz na swoim kanale, to jak ludzie mają do ciebie mówić, powiedz mi, Mateusz.
Panowie, panowie, Kasjo, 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 i na tym ten panowie kończymy, bo to jest konferencja.
Skoro sam się podpisujesz na swoim kanale, bo ja tego nie rozumiem.
Kasjo, Kasjo,
No jak można się, ja jakbym się podpisał u siebie, jak mnie Fame czasem podpisuje Kasjo, czasem Don Kasjo, i by podpisali Życiński, nic bym do tego nie miał. Skoro sam się na swoim kanale pod, podpisuję, przecież to jest jego kanał sportowy.
Kasjo, słuchaj, być może,
Słuchaj, skoro się ze mną witasz,
Filip jajka zaraz zje.
panowie, panowie,
podajesz mi rękę, mówisz cześć Mateusz, to chciałbym, żeby w ten sposób to wyglądało.
Ale każdy ciebie ko kojarzy jak Borek. Wiesz, ilu jest Mateuszy? Mój trener to Mateusz, mój brat to Mateusz i, i setki innych znam
A wiesz ilu
dobra,
Mateusz.
jest, a wiesz, wiesz, ilu jest
panowie, panowie, bo to
To czemu, a
Borków? A
jest, ale nie,
czemu sam,
wiesz ilu jest Borków?
Kasjo, panowie,
Jest Borek Fałęcki, Borek
czemu się podpisujesz sam
proszę już,
Wielkopolski.
Borek?
dobra, panowie, koniec, bo to nie jest, bo to nie jest wasza konfrontacja, Kasjo, Kasjo, proszę cię, być może, b- właśnie, być może będzie, a, wy będziecie mieli konfrontację, także, także słuchajcie, wtedy, tak, Kasjo, wtedy,
Czemu się podpisujesz sam Borek? Powiesz, że cię tak wszyscy ko ko kojarzą. No i tyle. A ja będę miał jeszcze z nim konfrontację. I tyle. Face to face. Także chciałem wyjaśnić to, że wyzwania, wyzwania y, do moich kolegów, zamiast wziąć numer i
Do nikogo nie wydzwaniam.
wtedy, wtedy sobie to wyjaśnicie,
załatwić to.
Do nikogo nie wydzwaniam. Powiedziałem sobie tylko, że
bo dzisiaj mamy, słuchajcie,
Dzwoniłeś do
tego,
panowie,
Rafała, dzwoniłeś do...
powiedziałem, że sobie tego nie życzę i na
proszę, proszę, panowie,
To dzwonisz do nich.
tym skończę.
panowie, i na tym kończymy.
To czemu do mnie nie zadzwoniłeś?
Kasjo, Kasjo, Kasjo,
Przecież się znamy, mogę wziąć numer.
Nie mam numeru.
Kasjo, proszę już, okej.
To mogę wziąć numer.
Słuchajcie, proszę, e, już o koniec, tutaj macie też
Borek chyba myślał, że jest jakimś lordem angielskim, co? Jak śmiesz zwracać się do mnie, Borek, plebejuszu? Jestem Sir Mateusz von Komentator. A skoro już o dziwnych zachowaniach mowa, pamiętacie, jak Borek próbował pojechać Stanowskiego? Chciał go zaatakować info z niewyemitowanego programu, ale wyszło, no cóż, powiedzmy, że nie wyszło.
Znaczy wiecie tutaj i, i ja też nie chcę mi się już owijać w bawełnę, bo ja zawsze mówię prosto I uczciwie, i szczerze. My się, my nie byliśmy zgodni co do tego, czy ten materiał powinien być wyemitowany. I ja nie mówię przed wyborami, tylko ja jednak byłem zwolennikiem, żeby to wyemitować po wyborach, żeby sobie ludzie obejrzeli, co w tym odcinku wymyślili Krzysztof Stanowski i Robert Mazurek. No bo tam padały różne treści o Tusku, co leży i kwiczy, i nie tylko.
To było jak próba pokonania Mike'a Tysona, rzucając w niego watą cukrową. Ale wróćmy do naszego bohatera dnia, Jakuba Kiwiora. Nie rozegrał jeszcze ani minuty dla londyńskiego klubu. Cytując, obrońca nie rozegrał jeszcze ani minuty dla Arsenalu, a jego występ przeciwko Szkocji był nieudany. Mimo tego dwudziestoczterolatek cieszy się sporym zainteresowaniem wśród klubów Premier League. To tak jakby kupić Ferrari i trzymać je w garażu, bo się boisz, że się porysuje. Brak regularnej gry przekłada się na jego formę w reprezentacji jak brak snu na humor kierowcy autobusu. Widać to było w tym nieszczęsnym meczu ze Szkocją, gdzie Kiwior biegał po boisku jak kurczak bez głowy. Ale hej, podobno inne kluby Premier League się nim interesują. Może wreszcie ktoś doceni jego talent do siedzenia na ławce albo do robienia najlepszej herbaty w szatni? Ale uwaga, nie tylko Borek się na biednego Kiwiora uwziął. Przegląd sportowy nazwał jego występ fatalnym. Jakby chłopak właśnie strzelił trzy samobuje, obraził sędziego i jeszcze spalił murawę. Nazwali to najgorszym meczem w reprezentacji. Serio? A zagraniczni eksperci? Ci dali mu ocenę pięć dziesięć za mecz z Manchesterem City, co w piłkarskim świecie oznacza mniej więcej tyle, co zeszłoroczny śnieg w lipcu. To jak dostać jedynkę z plusem? Niby plus jest, ale i tak jesteś do bani. Dobra, wróćmy na chwilę do naszego komentatora. Nasz kochany Mateusz to nie tylko ekspert od piłki nożnej, ale też światowej klasy podróżnik i obserwator zmian społecznych. Bo wiecie, Borek to taki Indiana Jones polskiego dziennikarstwa sportowego. Przyjeżdża do Niemiec od trzydziestu lat i za każdym razem jest w szoku, że coś się zmieniło.
Ja do Niemiec przyjeżdżam trzydzieści lat, nie poznaję tego kraju. Nie poznaję tego kraju, to znaczy już jakby nie mówię o przemianie narodowościowej, jak dzisiaj wyglądają Niemcy, przynajmniej wiele miast, no bo tutaj akurat jak jestem, jestem pod Monachium, no to, to przypominają mi się te czasy, kiedy przyjeżdżałem na Bundesligę w latach dziewięćdziesiątych. Natomiast jest bałagan, jest brudno. sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent hoteli, recepcje nie mówią w języku niemieckim. Mnóstwo autostrad jest rozkopanych, przewężenia, cały czas wypadki.
No nie gadaj, Sherlocku. Następnym razem może odkryjesz, że Berlin nie jest już podzielony murem, albo że Angela Merkel już nie jest kanclerzem. Niektórzy internauci sugerowali, że Borek unika bezpośredniego mówienia o kwestiach imigracji, no bo przecież łatwiej jest narzekać na zmiany, niż powiedzieć wprost, o co chodzi. To jak mówić jestem na diecie zamiast boję się, że nie zmieszczę się w ulubione spodnie.
Tomasz Smokowski, kumpel Borka z kanału sportowego, jeżeli można go tak nazwać, nagle postanowił się ewakuować. Powiedział coś w stylu: lepiej odejść dzień za wcześnie niż rok za późno.
W związku z tym, że gdzieś w przestrzeni medialnej od kilku dni krążą już jakieś plotki, co się dzieje ze Smokowskim, gdzie on jest, to chciałem wam powiedzieć, podziękować za to wszystko, przez co razem wy, widzowie, i, i ja razem z moimi drogimi kumplami i kumpelami przeszliśmy tutaj na antenie kanału sportowego i tak rzeczywiście stawiam kropkę w moim ostatnim rozdziale pracy w kanale sportowym. Uznałem, że to jest najlepszy moment na to, żeby zrobić sobie dłuższą przerwę. Może definitywną, może nie, to się jeszcze okaże. Bardzo zaimponował mi swego czasu trener Freiburga, Streich, który w ubiegłym sezonie, nie naciskany przez nikogo, nie zwalniany przez nikogo, powiedział takie słowa, przeszedł na, na sportową emeryturę z Freiburga, odszedł z klubu, mówiąc, powiedział coś takiego, nie zacytuję dokładnie, ale powiedział, że każdego rana budzi się i sprawdza w lustrze, kogo tam widzi w tym lustrze i sprawdza, czy tam jest ten sam facet, który ma w oczach ten sam ogień i żar, jak jeszcze dzień wcześniej. Ja też uważam, że lepiej podziękować i ukłonić się nisko dzień za wcześnie niż rok za późno.
Czyżby nie mógł już znieść tych wszystkich mądrości Borka? A może po prostu miał dość słuchania, jak Mateusz narzeka na zmiany w Niemczech? Choć nie ma bezpośrednich dowodów, niektórzy spekulują, czy decyzja Smokowskiego mogła mieć związek z zachowaniem Borka. Nie wiem, czy tak jest i co to miało z tym wspólnego, ale no dobra. A pamiętacie, jak Borek i Smokowski gadali o Matym Cashu?
Gdyby był, miał polski paszport i, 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 i wolę, warto by go rozważyć. Jednak zawodnik z Premier League, tam sto trzydzieści meczów w Championship, trzydzieści dwa, od razu wbił do Aston Villa na tą, na tą prawą flankę, jak tylko przyszedł. Warto by rozważyć, ale na razie nie ma tematu, skoro nie ma polskiego.
Nie warto, Michał, nie warto.
Ale prze...
Ja uważam, że nie warto.
Ale czy mówi, czy mówi po polsku?
No, no więc, ale stawiacie taką, mm, że to jest absolutny taki...
Kieszanka, kiełbasa, dzień dobry, sześć.
No nie, no chodzi mi o to, czy, czy to jest warunek sine qua non,
No, lis, lis, fox.
No nie, no.
No nie, no.
mówienie po
Cash to fox.
Michał,
Jechać na
polsku w
no.
zgrupowanie z tłumaczem.
reprezentacji Polski?
Spokojnie, mamy Jóźwiaka, mamy Frankowskiego, no, mamy Bereszyńskiego, no mamy paru chłopaków na tą pozycję.
A potem robili sobie z nim zdjęcia jak groupies na koncercie Justina Biebera. To się nazywa konsekwencja, panowie. Najpierw krytykujesz, a potem prosisz o autograf. Podsumowując, Borek zmienia opinię szybciej niż Cristiano Ronaldo fryzury. Jednego dnia współczuje Kiwiorowi, że nie gra, a drugiego krytykuje go za słabą formę. To jak narzekać, że ktoś nie umie pływać, a potem go krytykować za to, że tonie. A może to wszystko część większego planu? Nie wiem. To jak myślicie, że Smokowski naprawdę odszedł przez Borka? Dajcie znać w komentarzach. A na koniec pamiętajcie, cokolwiek by się nie działo w polskiej piłce, zawsze będzie Borek, który nam to wszystko fachowo wytłumaczy. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. A tymczasem idę sprawdzić, czy Borek już nie odkrył, że Ziemia jest okrągła. Bo wiecie, z nim nigdy nic nie wiadomo. Siema!